Też nie. Tutaj jest pusto. Tu jest pusto. Chociaż widzicie, że siedzą, nie? Siedzą tutaj. Zobaczmy zatem może do tej ramki. Od której strony ładują ten miód na pewno. Zobaczmy tu. Nie. Tu też pusto. Czyli nie przenoszą, nie przenoszą, nie przenoszą tego miodu wyżej. Zobaczmy jeszcze tutaj. Do tej ramki. Czy tu się coś dzieje? Tutaj coś zaczynają nosić albo przenosić. Nosić na zasadzie zbierać. Ok. Zobaczmy jeszcze może do tej tutaj, przedostatniej ramki. Nie, tutaj też pusto. Czyli pół, pół korpus jest pusty, natomiast mają, mają nazbierane to wszystko do, do korpusu poniżej, całego. Zatem nie ruszam im tego, zostawiam. Nie ruszam też z tego powodu, że uważam, że tutaj dużo jest w tym ulu pszczoły. Ona się gdzieś musi tutaj pomieścić. No i żeby jej nie było za ciasno, stąd oprócz jednego jest drugi i pół. Czyli mam, czyli mam gdzie te pszczółki trzymać, prawda? Okej, no tutaj jest też trochę widać i, i, i miodu. No ale im też jest potrzebny, żeby mogły, żeby mogły, żeby matka widziała, żeby mogła czerwić, nie? Dobra. Składamy ten, ten, ten bajzel, który narobiłem. No i myślę, mi się wydaje, że to chyba tyle. Założę daszek na górę. Trochę tutaj im omiotę tego bajzlu, co narobiłem. Dobra, czy tutaj coś jest? Ok. Uciekać.
Trochę je przedymimy, żeby mi nie uciekły spod daszku. Daszek założymy. Wodę im uzupełnię wieczorkiem, żeby miały. No i chyba to tyle na dzisiaj. Chyba to tyle na dzisiaj. Dzięki serdecznie za wspólne oglądanie. Jak coś, to liczę tam na wasze informacje. Cześć, trzymajcie się.